Ale wpadłem na kozacki pomysł. Serio, to będzie chyba najmocniejszy odcinek jak do tej pory. A każdy odcinek jest kozacki, także jeśli jeszcze ich nie oglądaliście, to po tym filmie macie co nadrabiać. Ale wracając, zabieramy rzeczy, które sobie tutaj przygotowałem. Jest to pompka, marker i strój. I idziemy właśnie do włamywacza, przebrać go za brainrota. W sumie od niedawna jest dość dziwny trend, wiecie, z takimi postaciami wygenerowanymi przez sztuczną inteligencję. Oła, także będzie to dobry pomysł.
Ale jeszcze zanim przejdziemy dalej, koniecznie sprawdźcie, czy subskrybujecie już ten kanał wraz z dzwonkiem, bo tylko wtedy dostaniecie powiadomienie o następnym filmie na tym kanale, który pojawi się już na dwadzieścia pięć tysięcy lajków pod tym filmem. Zaobserwujcie Instagramy Milana i Mai, jeżeli chcecie aktualne info o filmach, a już po obejrzeniu tego odcinka odpalcie nowy materiał na kanale Mai, który pojawi się już o dziesiątej czterdzieści pięć.
Siema.
Co ty robisz? Cicho.
Co jest?
Izabelka śpi. Czuwam.
Dobra, jest sprawa.
Jaka sprawa? Co się stało?
No, muszę wejść, poczekaj, bo mam dużo rzeczy. Zamówiłem taki strój i musimy Mai zrobić dzisiaj niespodziankę.
Niespodzianka dla Mai?
Tak, Maja bardzo lubi rekiny i tutaj normalnie masz strój rekina, w który będziesz musiał się przebrać i wcale nie będziesz straszył Mai, po prostu wiesz, zabawisz ją, tak?
No tak, Maja uwielbia rekiny. Ja o tym wiem.
No, no.
Tak jak grałem w nią w grę, w survival na wyspie. Tam były rekiny i Maja je uwielbiała, bo nie zjadały ludzi.
Także ubieraj się w to, będziemy musieli cię napompować. Mamy pompkę i od dzisiaj będziesz się nazywał Tralalero Tralala.
Tralalelo, tralala. To brzmi bardzo dumnie i dostojnie.
Mam nadzieję, że się w to zmieścisz. Raczej tak, taką mam nadzieję.
Aż tak źle ze mną nie jest, mimo wrednych komentarzy pod filmikami. Jakobym przytył, nie przytyłem.
No właśnie. I dalej się nie obudziła, widzisz, jaki ma sen.
Uwielbiam, twardo śpi, no. Czuwałem, żeby dobrze spała, no i śpi twardo.
Włamywacz usypia papugę. Mocno. Ej, nie no, powiem ci, że wyglądasz jak prawdziwy rekin. Czekaj, pomogę ci. O! <laughs> Dobra, uwaga, czy to zadziała? Chyba działa powoli.
Podnosi się, tak? Baby shark, du, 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 du. Baby shark, du, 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 du.
Dobra, trzymaj sobie sam. Ale wygląda to lepiej niż się spodziewałem, że będzie wyglądać. Zobaczcie sami. <laughs> Jeszcze trochę się podniesie i będzie idealnie. A pewnie zastanawiacie się, po co mi marker? Tralalero, tralala ma Nike. E, także dorysujemy znaczek Nike po prostu. Zaraz tam na dole. I wtedy wszystko będzie idealnie. Myślisz, że to się napompuje jeszcze bardziej?
Myślę, że jeszcze troszeczkę. No nie, ucieka mi powietrze.
E, dasz radę, nie jest źle. Dawaj, musimy dorysować znaczek Nike. Ogólnie powinniśmy to dorysować z boku, ale tam nie ma miejsca. Także rysujemy to na środku, proszę bardzo. Jaki znaczek. Prawie jeden do jeden, ty też prawie dobrze wyglądasz. Prawie tak jak powinieneś. No ale nic, teraz Idziemy do Mai.
Mhm.
Ja ją ogólnie wygonię jakoś na dwór.
Zróbmy jej niespodziankę.
A ty po prostu się gdzieś schowasz teraz. Jak ona wyjdzie, to wiesz, podbiegnij do niej i zrób coś.
Mhm. Dobrze.
W swoim stylu.
Uszczęśliwię ją.
Mam nadzieję, że nie wyle...
Chowałem się. Widać mnie?
No prawie nie. Myślę, że tutaj będzie lepiej. <laughs> Teraz musimy wypędzić Maję na dwór. Pytanie, gdzie jest Maja? Maja, co ty robisz?
Oglądam TikToki.
A wiesz, że to ty się bawi z kotem na dworze? No serio.
Z tym, co go karmiłam?
No, chodź zobacz. Specjalnie to nagrywam, bo wiesz, fajnie to po prostu wygląda.
No wiem, kotki są słodkie.
Gdzie on jest? Musisz poszukać.
Piesiu! Cześć, a gdzie Rudy? Nie ma kota.
Idź zobacz tam.
Chodź, tatuś, gdzie? Gdzie jest kotek? Pokaż mi go.
Dawaj.
Królice.
Biegnie kotek. Kotek biegnie. Tu tańczy. Dobra, muszę zgrywać poważnego. Maja, gdzie ty jesteś? Chodź tu szybko.
Taki zawału dostał prawie.
Popatrz, on tu przybiegł.
Co to jest? Ała, prawie sobie rękę rozwaliłam. Jeszcze psa musiałam ratować, bo tak uciekał, że się przewracał.
To on wygląda jak ten, jak ten brainrot. Tralalelo, tralala. Co on tu robi na naszym podwórku? Patrz, jak tańczy. Co jest?
Zaraz serce wypluję. Tak mi serce wali. Ja se stoję i nagle słyszę. Patrzę, a jakiś kurde trzymetrowy stwór na mnie leci. A mogę wiedzieć, czemu ty mnie z nim tam zamknąłeś?
No bo się wystraszyłem.
To jest właśnie przykład tego, co wam mówię na prawie każdym odcinku, że jak coś się dzieje strasznego, to on mnie zostawi w pizd i będzie uciekał, żeby sam się ratować, a ze mną to tam już nieważne, bo on, bo on się boi, a ja się nie bałam, ja jestem dziewczyną.
No się wystraszyłem, popatrz. Popatrz, jak on wygląda. Leci, on ma z trzy metry. Widziałaś to? Jak takie coś weszło na nasze podwórko i co on tu robi? Uch, chcę cię lać.
Mnie?
Albo mnie. Nie wiem, nie wiem, ej, dziwne, serio.
Mnie? Jego? Ciebie!
Mnie chce?
Ciebie chcę lać, pokazuję ciebie!
A to czemu ciebie gonił?
Nie wiem.
No ja też właśnie nie wiem.
Woła nas.
Nie wiem, ja mogę wyjść to sprawdzić ogólnie.
To idź i teraz ja cię zamknę.
No nie zamykaj mnie, ja mogę wyjść to sprawdzić, ale wiesz.
Co, ja mam tu czekać? Ja się chowam.
Chowaj się, chowaj. Dawaj szybko.
Oszukałeś mnie.
Co?
Maja się mnie boi. Szukałeś mnie.
Nie oszu...
Mówiłeś, że lubię rekiny.
Bo lubi rekiny, nie oszukałem cię, chodź, żeby nas nie zauważyła. Po prostu wiesz, nie spodziewała się takiej niespodzianki.
Aha, jest tak zachwycona.
No!
Nie zastanawia się, dlaczego rekin mieszka bez wody.
Nie zastanawia się. Ogólnie musieliśmy mu wmontować jeszcze pompkę, bo mówił, że nie może oddychać, nie?
No tak jakby brakowało tlenu i łeb mi opadał i nic nie widziałem. To mógł być ostatni odcinek z włamywaczem.
Pamiętaj, musisz się trzymać planu i wszystko będzie idealnie.
Dobrze.
Nie możesz się odzywać przy Mai, tak jak ci mówiłem, bo nie może cię poznać.
Oczywiście.
I teraz możemy zrobić coś takiego, że wpuszczę cię do domu, pójdziemy do łazienki i położysz się w wannie.
Mhm. To jest świetny pomysł, wtedy Maja będzie wiedziała, że jestem prawdziwym rekinem.
Tak, wiecie, rekin, woda, wanna, te sprawy. Powiemy Mai, że wypłynął. E, czy Maja nas zamknęła? Nie. Już się przestraszyłem. Powiemy Mai, że rekin wypłynął z kibla. Dawaj szybko, tylko cicho. Ciszej, chodź. Słyszysz, jak ty chodzisz? Ciszej. Dobra, dawaj, wbijaj tutaj. No, jest dyskretny jak nie wiem. Połóż się do wanny i po prostu tam leż. Ty mnie słyszysz?
Tak, słyszę cię, no przecież włażę.
Ale połóż się tak przodem, wiesz, że... Bo ty tutaj masz głowę.
No tak, no.
<laughs> Napęczniałeś trochę, zaraz wybuchniesz.
Już nie wstanę.
<laughs> Trzymasz się?
Tak, daj mi prysznic, żeby było autentycznie.
Po co ci prysznic?
No rekin, woda.
Tylko pamiętaj, że ty tutaj masz pompkę.
Tak, no wiem, wiem.
I jak polejesz sobie pompkę wodą, to wybuchniesz.
Nie, nie, nie. Tego nie chcemy.
Dobra. Wychodzimy. Patrzcie, jak to wygląda. Wchodzicie do kibla i...
Eee.
jest coś takiego. Dobrze jest. Zgaszę ci światło.
Okej.
Dobra, idziemy po Maję. Halo?
I co?
E, no nie widziałem go nigdzie.
A psa wziąłeś do domu?
No i nie wiem trochę, co teraz mamy robić.
Myślę, że powinniśmy w razie czego mieć to do obrony.
Nie, to nam nic nie da. To jest rekin.
A to T-Rex!
Chodź. Chodź, odłóż to, chodź. Sprawdzimy kamery. Powalone. Trzymetrowy rekin na naszym podwórku.
To nie jest rekin.
Bez wody. A co to jest?
Tralalelo tralala.
No tak.
A tralalelo la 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 chodzi w butach. To nie jest rekin wodny.
Aha. No on też miał chyba Nike.
No nie wiem, co on miał, ale jest całkiem taki śmieszny.
Słyszałaś?
Nie.
W kiblu coś strzeliło. Idziemy sprawdzić?
No co, pewnie się woda przelewa. To normalne.
Tak?
No.
Ale chodź, sprawdzimy na wszelki.
Chodź, tatusiu.
Trochę tutaj ciemno, ale dobra. Słyszysz to?
Co?
Tak jakby suszarka chodziła.
Może to klima się tam.
Klima? <laughs> Co on robi w naszej wannie?
I co teraz?
Eee, weź go stąd, albo ja go stąd zaraz wezmę.
Co on robi?
Nie mam pojęcia, ale mył się chyba moimi płynami.
A jak on się znalazł w wannie? Wypłynął?
Przecież ty ze mną byłeś! To on z kanalizacji szczur się przycisnął.
Taki duży?
No szczury są duże.
No ten ma z trzy metry. Patrz, idzie po ciebie! Co on od ciebie chce?
Nie wiem! Chodź tutaj szybko! Patrz, jak on się boi!
Jak on się cieszy. Ej, co on robi?
On w kranie siedzi!
Czemu ty w kranie siedzisz?
La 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 la.
Co jest?
Ja nie chcę. Weź go, no ty jesteś poważny?
No ja się go boję.
Okej, czyli znowu to samo, tak? Ty się boisz?
No skąd on się w kiblu znalazł?
No nie wiem skąd, skąd mam ja to wiedzieć? Ucieka.
Ucieka?
Odpadł.
Co on robi, Maja?
Może potrzebuje wody!
Wody?
No to rekin!
Rekin nam umiera.
Eee...
Musisz go uratować.
Nie! Niech tylko z domu wyjdzie. Otwórz mu!
Tak, otwórzmy mu.
Turlaj się! Ty weź go przeciągnij!
Ja mam go przeciągnąć, a jak, a jak mnie ugryzie?
A ja? No to trudno.
Dobra, ciągnę go. Chodź. Tralalelo, tralala, wychodź.
Dawaj go, Toti!
Uciekaj z naszego domu.
Precz!
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Ty, ale naprawdę, skąd on w łazience był?
Nie wiem, a co on robi teraz? Tu jest basen.
Jak basen!
I co, on będzie pływał? Pływa, patrz!
Co tu się dzieje? Chodź szybko.
Dawaj wyjdziemy, bo on tak szybko nie wstanie teraz.
Co? Po co?
No zobaczymy, co on robi. Ty umarł. Czy żyje?
La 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 tra la la.
Żyje.
Ten tralalelo tralala jest trochę śmieszny. Patrz, on się uśmiecha.
I macha.
Może on chciałby z jakimś innym brainrotem się poznać. Co myślisz, że o tym pomyślę, bo ja mam dobry plan.
Boję się zapytać, jaki masz plan.
Coś ci powiem.
Basen też został kupiony specjalnie pod tą okazję. Tylko nie wiem, czemu on w nim nie pływa. Mówiłem mu, żeby tam pływał, a on leży.
Patrz!
Co?
Coś ci to przypomina?
Nie.
Tung, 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 tung.
Yy, I co?
Jestem tung, tung.
I będziecie się bić?
Miałeś się nie odzywać.
Co miałeś się nie odzywać?
E, nic.
Lampą? Plum, plum! Nie lampą!
To jest ten!
Czem?
A to on do ciebie mówi, że ty się miałeś, że co? To ty jego podpuściłeś, jemu kazałeś?
Nie, komu?
On ci kazał?
Tak, powiedział, że uwielbiam rekiny.
No to teraz tung, tung, tung będzie w ciebie.
Nie! Ty sprzedawczyku!
Powiedziałeś, że uwielbia rekiny!
Nie lubię rekinów.
Nie lubisz rekinów?
Nienawidzę.
O nie! Nienawidzi mnie!
Wolę tripatropi.
E?
Kocią krewetkę.
Aha!
Na przyszłość.
To następnym razem postaram się bardziej.
Ej, dobra, to ja, ja mam pomysł.
Yy, yy. Aha.
Chodźcie wszyscy.
Ja cię nawalę teraz. Tung, tung, tung cię dopadnie za to, co robisz.
Dwa brainroty mam przed sobą.
A za kamerą największy.
Chodźcie, chodźcie.
Twierdzam.
Zrobimy quiz o brainrotach.
Ale nie zabieraj mi.
Dawajcie, siadajcie na kanapę, to jest dobry pomysł.
Dobra.
Zapalimy światło i możemy zrobić tak, że wygrany dostanie McDonalda.
Tak jest!
Dobra, dobrze się składa, bo mam zdjęcia brainrotów. Także będziemy teraz im pokazywać zdjęcia i po prostu jeśli ktoś zgadnie nazwę brainrota, dostaje jeden punkt, a kto zdobędzie więcej punktów, wygrywa zestaw Minecraft Movie z McDonalda.
Ale z serkami?
Tak.
Uuu.
E, czy jesteście gotowi?
Tak!
Ja mam pytanie. Podnoszę płetwę. Jak wygląda kocia krewetka?
Kocia krewetka tripy i tropi pokazać.
A wiesz, że mu podpowiadasz teraz?
A nie, bo brainrotów jest dużo.
Aha.
Tripi tropi. To jest tripi tropi.
Uuu, jakie urocze. Pokaż jemu, taki kostium mi ogarnij.
To jest tripi tropi.
Dobra. To jest pierwszy brainrot, który będą musieli odgadnąć. Uwaga, czy jesteście gotowi?
Jest!
Tak?
trzy, dwa, jeden. Co to za y, brainrot?
Cappuccino.
Blisko, ale pełną nazwę potrzebuję.
Ballerina cappuccina. Mi, mi, mi.
Zgadza się! Pierwszy punkt dla Mai. Dobra, tutaj jest drugi. Uwaga. Co to jest?
Ptaszek ma daszek.
Ja nie znam jego.
Nikt niestety nie wie, e, także nikt oczywiście punktu nie dostaje. A wy dajcie znać w komentarzach, ile wy znacie brainrotów z tych wszystkich, które mam tutaj. A my oczywiście lecimy dalej, e, także uwaga, to będzie kolejny. trzy, dwa, jeden.
Bombardino crocodilo.
Jeszcze raz, jak?
Bombardino crocodilo.
Niestety nie.
Bombardino crocodilo.
No właśnie, musi być Bombardino, a nie Bombardilo.
A ja go bardzo lubię.
To jest krokodyl?
Tak, krokodyl, samolot, bombowiec.
Czyli Maja ma dwa punkty, włamywacz, e, znaczy tralalelo, tralala zero.
Ale się uczy.
Uwaga, to jest kolejny. trzy, dwa, jeden.
To jestem ja. Tung, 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 Tung tung.
To było inaczej.
Ja nie wiem jak, ja wiem, że to jest tung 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 tung.
Tung, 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 sahur.
Saur?
Chyba tak, nie wiem, nie znam się zbytnio, ale, ale mniej więcej Maja wiedziała, także punkt dla Mai.
Tak.
Uwaga, to powinien włamywacz wiedzieć, także zobaczymy. Czy jesteście gotowi? trzy, dwa, jeden.
To, to tralalelo, tralala.
Dobrze!
Dobrze.
Czyli trzy jeden, teraz uwaga. Mamy coś takiego. Zgadujcie, co to jest?
Słonio rybokot.
Nie, to jest ten. Ja wiem. Trulimero, Trulicino, coś takiego to było.
Yy, nie wiem, dajmy ci pół punkta, dość możliwe.
Tak, to jest to.
Okej, a co to jest to?
Co to jest?
Crazy Frog. Tu, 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 tu.
No jest, to jest krek.
To jest opona z głową żaby i nogami.
Aha.
Czyli nikt nie zgadł, dobra, trudno. Tu mamy kolejnego, uwaga, co to jest?
Czekaj, ja to mam.
Zachód słońca nad Afryką.
La ri li ra ri ra.
Dlaczego to wszystko się tak dziwnie nazywa?
Bo to brainroty.
Maja kolejny punkt i uwaga, ostatni brainrot.
Ja znam go, ty znasz go, dam ci wory.
Kulfon.
Nie, to jest patapim patapam, coś takiego. Patapim pata coś tam. Wiesz, o co chodzi?
Chyba?
To to jest. A ja wiem, jak się tam tak nazywał już.
Jak?
Fruli frula.
Ale za późno. W każdym razie i tak wygrałaś McDonalda.
Nie, to jest niesprawiedliwe.
Co jest niesprawiedliwe?
A skąd ja mogę znać brainroty, skoro ja nie mam internetu, nie mam telefonu, yy, w moim domku nie ma Wi-Fi, Wi-Fi. I jak ja mam to wszystko oglądać, jak ja tego nie oglądam i nie wiem, co to jest? To jest niesprawiedliwe. To były nierówne szanse.
Mm, no to co ja poradzę, nie?
Ale zgadaj się, tralalelo, tralala.
Bo mnie za to przebrał, no to tyle wiem.
Punkt honorowy był. Ja lecę do McDonalda. Wy sobie tutaj posiedźcie ładnie. Popilnuj naszego tralala tralala.
Nie, znowu?
A, no tak. E, tak, no znowu. Wygra.
Patrzcie, chodź tu, pokaż. Ostatnio tego jeszcze tak nie było widać, patrzcie.
Milan ci to zrobił?
To ty
Ty!
Ja?
zrobiłeś!
Ja nic nie zrobiłem.
Ze schodów żeś mnie zepchał.
Nigdy w życiu.
No, ale dobra, nieważne, wybaczam ci to, bo potem cię ogłuszyłam z lampy.
Ja?
No, wybaczyłam ci.
Dziękuję za twe przebaczenie.
Proszę.
Dobra, to popilnujcie się nawzajem. Zaraz wracam.
No.
Popatrzcie, z czym wróciłem. W zasadzie to ty popatrz.
Dobra, czekaj, muszę wstać.
Bo to dla ciebie. A ty nie dostajesz nic. Nic nie wygrałeś.
Oszukałeś mnie dwa razy.
Nie oszukałem cię.
Ej, co?
Daj.
Ej, co? To jest...
Daj, to było niesprawiedliwe. Musisz się podzielić.
Co wy robicie?
Ale co? On...
Musisz się podzielić.
Ziotek, pomóż! Tralalelo mnie gniecie!
Nie!
Nie!
Tak.
Nie!
Co wy się o McDonalda bijecie?
Pomocy! On mnie trzyma! On mnie trzyma! On mnie trzyma!
Podziel się McDonaldem.
Podziel się wygraną, to było niesprawiedliwe.
Masz! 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 Masz naprawdę, masz! Masz naprawdę!
Przywaliłem mu z lampy przez przypadek.
Dobrze, tung, tung, tung! Masz! Masz! Proszę, proszę, masz ten, masz!
Co wy się o McDonalda bijecie?
Dałam je w rynku.
Nosem gardzi!
Ile wy... Ile wy macie lat?
Ja mam dziewiętnaście, on nie wiem, ciężko stwierdzić.
I wy się o McDonalda bijecie. Patrz, on znowu biegnie po tego McDonalda.
Chcę ziemniaczanego patyczka.
Jak ty chcesz to zjeść?
Nie wiem jeszcze. Będę trzymał w płetwie.
<laughs>
Dobra, schowaj się na później, ale nie zbliżaj się już do tego.
Ej, ale w sumie ja jestem genialny, serio.
Wpadłem na kolejny pomysł.
Nie potwierdzam.
Zorganizujemy wam walkę.
Co?
Będziecie się bić za pieniądze.
Chyba z tobą.
No właśnie.
No, no nie, wygracie pieniądze i będziecie mogli sobie za to kupić więcej McDonalda.
Uuu.
No.
Ale prawdziwe pieniądze czy podrobione?
Prawdziwe.
Nie oszukaj już pani Bożenki.
Jesteście gotowi?
A nie?
Dobra, to zapraszam was na górę.
On ma być na górę, jak on się zabije.
Da radę, popa jak on dobrze chodzi. Trochę wysoki jest. A... Tralalelo, tralala, spokojnie.
Idź tam, on zaraz barierkę całą wywali.
Nie mam spokojnie, tu chodzi o pieniądze na maka.
Widzisz, on już jest na górze.
Ale co ty jesteś chory? Ja się nie chcę z nim bić.
Będziecie się bić. Przed chwilą się biliście. Co on robi?
No pewnie worek wali.
No co ty robisz? Uspokój się.
Piszę.
Ale po co ćwiczysz?
Trzymam się.
Spokojnie, spokojnie. Dobra, przeprowadźmy wywiad. E, jak nastroje przed walką? Czy myślisz, że wygrasz?
Świetnie, tak, wygram. To jest moja dziedzina sportu. Może w brainrotach nie jestem za dobry, ale za to jestem silnym rekinem.
Okej. E, Maja, jak się ty czujesz? Myślisz, że go pokonasz?
Myślę, że nie.
Czemu?
Bo on jest wielki i ciężki i nadmuchany. Wybijesz mi zęby.
<laughs> Jesteś gotowa w każdym razie?
A muszę być.
Powiedz do mikrofonu, że tak.
Tak!
Dobra, mamy potwierdzenie walki. Zasady są bardzo proste. Jeden brainrot staje tutaj, drugi Michael staje tutaj. Do wygrania jest sto złotych.
Pokaż, ja sprawdzę, ja sprawdzę. Czy on nas nie oszuka.
I co? Prawdziwe?
Prawdziwe.
Do wygrania jest stuwa. Będzie można sobie kupić cztery takie zestawy co na dole, także stawka jest naprawdę wysoka. Każdy ma sobie stanąć przy tym, mniej więcej pół metra od tego. Jeszcze kawałek. Okej, tak będzie dobrze. I na start zaczynacie bić w to. Po prostu kto pierwszy dostanie hita, traci życie. Macie trzy życia.
Nie rozumiem.
No jeśli popatrz, on uderzy i to poleci w ciebie i uderzy w ciebie, a ty tego nie zblokujesz, to tracisz życie.
No dobra.
Czy jesteście gotowi?
Tak.
trzy, dwa, jeden, start!
Ała, walnęłam w
Dobrze.
Dawaj, Maja, leci.
Ała, połamię sobie rękę!
On nie może trafić. Przywal mu, dawaj, Maja.
Dobra!
Naciągnij to, dobrze. <laughs> Dawaj, jeszcze raz naciągnij.
Ale to jest niemożliwe!
<laughs> Ale dostał, pompka mu wyleciała.
Dostał pompkę! Dobra, weź go otwórz!
Straciłeś właśnie jedno życie. Dobra, musieliśmy otworzyć włamywacza, bo się dusił, ale czy jesteście gotowi na drugą rundę?
Tak.
Dobra, czas, start. Dawaj, Maja, nie daj się, naciągaj.
Ja nawet, ja nawet nie wiem, jaka jest punktacja!
Naciągaj.
Była kiedyś taka piosenka, ja wam zaśpiewam. Naciąga się ptaka, naciąga ptaka, naciąga się ptaka i strzela się nim w płot.
To ja nie znam takich piosenek.
Uwaga, leci. Trzy, dwa, jeden. Oj.
Zblokował.
Dobra.
Dobra, to za długo trwa.
Co to?
Muszę Maję
Dwa, dwa hity.
Nie, trzy były, trzy były, naprawdę, weź mu powiedz, że, powiedz mu, że wygrał już, ja go nie chcę już.
Przecież umiem liczyć do trzech. Trzech.
Dobra, wygrałeś. Trzymaj, nieźle ci poszło.
Dziękuję.
A gdzie to wydasz, jak ty bez nas z domu nie wyjdzie?
Idę do Maćka.
Ma przepustkę, może iść. Idziesz, tak?
Tak, wrócę do, do rana wrócę.
To może ściągnij chociaż jeden strój z siebie.
<laughs> On tak do McDonalda idzie.
Powiedział, że do rana wróci.
No dobra, tego się nie spodziewałem.
No a ja też nie.
No nic, także z dzisiejszego filmu to by było na tyle. Jeśli chcecie kolejną część, to pamiętajcie, dwadzieścia pięć tysięcy lajków i będziemy wrzucać następną, a teraz zapraszam was na następne filmy. Tak jak wspominałem wam na początku, koniecznie musicie je sobie nadrobić, bo są one kozackie, tak? Jeden wyświetla wam się tutaj, drugi wyświetla wam się tutaj, także klikajcie szybko w jeden z nich, bo znikną one dokładnie za trzy, dwa, jeden.